Kto to dzwoni? No tak, ty, ty, halo!
No hej, sąsiad?
Halo? No?
Um, chcielibyście może z nami na dwór wyjść?
Tak, jasne.
Dobra, to za chwilę się widzi, widzimy przy ławce.
Spoko.
Pa!
Dobra, już się zachowujemy normalnie. Spoko, ja idę się przebrać.
Ciekawe, kiedy przyjdą. Czemu to są borówki? Borówki! Wyłaź stamtąd, debilu! Jeszcze nigdy więcej nie wskakuj, okej?
Ile jeszcze tam będziesz siedzieć, leniu z bąku śledziu? Ugh. Dobra, chodźmy już. Do, do czego? Do dupy, wiesz? Do, do sraki. Chodź. Ała, ty debilu! No sp... No, gdzie moja obruszka? No i tak to się robi, widzisz, przegrałaś. <laughs> Pierdalaj! Ty wypierdalaj!
Czekaj, chwilę oni przyjdą. Czemu tak dziwnie gadasz? Wiem, że nie jesteś chory. Ty chcesz tylko wrócić do domu, żeby grać w Fortnite. Serio jestem chory? Chory jestem. Nie, nie rób dramatu.
Hej!
Yy. Który to Drake?
Hej, Ten.
Który to mój chłopak?
Gdzie moja obruszka?
Mój brat! Co wy robicie? Szkoda, że tego nie nagrywam. Jaki... Drake, wszystko okej z swoją szyją? Tak. Jakim cudem wy latacie co chwilę? Um, a gdzie ta Astra?
Moja dziewczyna zaraz przyjdzie.
Aha.
Trochę poległa w bitwie. Dawaj, braciszku, na raz, dwa, trzy. Dobra, to tutaj zostawię ten telefon.
Dobra, zamknę tylko, bo teraz... Dobra, i możemy iść. Jestem.
No to jesteśmy w komplecie.
Tak. Braciszku, na raz, dwa, trzy. Co ty kurde robisz?
Ale to jest śmieszne, że się nie skapnęłyście, że się zamieniłyśmy naszyjnik, naszyjnikami.
Co jest grane? Co?
Dobra, masz.
Boże, no co za bimbaki. Co?
No to co?
Bimbaki? Jakie bimbaki?
I no to co, idziemy?
Ała. Jas. Dobra, ja się tylko przybiorę.
Mm, dobra.
No.
Uff.
Ała, ty debilu.
To co, idziemy?
Braciszku?
O.
Na raz, dwa, trzy.
Dwa. Aaa!
Aaa! Boże.
To było chodź, widzisz?
No. O nie, muszę się znowu przebrać. Dobra, już się przebrałem, chodź. O?
Ale ładnie dziś na dworze. Nie skacz ty deklu.
No to prawda.
To, to co, idziemy?
No możemy iść. Ej, ale poczekaj, poczekaj. Braciszku.
O.
Czekaj. Na raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Hm?
Gdzie jest Drake? Gdzie jest Drake?
Nie wiem!
O Jezu, ale, ale tam jest daleko.
Ale dużo.
Ale dużo schodów tam jest. Dobra, chodź. Dobra, chodźmy, nie marudźmy.
Dawaj, bracie. Woo!
No Jezu.
Boże, no co za głupki.
Ale fajnie jest na dworze.
Tak, no. Tak ładnie, tak przepięknie. Braciszku? Braciszku! Braciszku! Na raz. Braciszku!
Zaraz.
Raz, dwa.
Naszyjnik ci sław. Dobra.
Dobra.
Nie no, debil, no. To co, idziemy dalej?
<laughs> Tak, idziemy. Dobra, zostawiamy ich, chodź.
Tak. Idę.
Dobra, idziemy. Słonecznie dzisiaj tak ciepło, co nie?
No.
Bracie! No nie, no głupki!
Nie.
Chodźcie tu, wy debile!
Siku mi się chce.
Mi też.
Idę do krzyki.
Co? Dobra, to ja też idę.
Jezu, poszli do, do krzaków szczać.
Ja pierdolę. <laughs> Dobra. Dobra, to co my? Idziemy?
No.
Bez nich.
Okej.
Ej, jeszcze raz! Patrzcie, co znalazłam!
Mrówka!
Nie! Nie zabija się mrówek!
O, jakiś zie...
Jakiś zielony pyrdek.
Tirek zielony! Dlaczego on do mnie idzie? To ostra i dupa.
Um, okej. Kocham ciebie, Astra. Ja ciebie też.
Siku mi się chce.
Eee, co? Co? Gdzie on polazł?
Drake!
Um,
Siku mi się chce, idę do krzaku! A.
okej.
Ale to jest Ewa!
Ej. No. Dawaj, bracie.
Daj raz, dwa.
Raz, dwa, trzy. Moja bluzka! Dobra, chodźmy stąd, bo nie chce mi się już tutaj być.
Dobra, chodźmy.
Trzy.
O Jezu, ale jest gorąco. Mogłam coś do picia wziąć.
Właśnie wiem. No, to prawda.
To mrówki są! O, dupa z tymi mrówkami.
No Jezu, przestań nie niszczyć, stary, on jest pożyteczna.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Co?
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 Co? Ale fajny krzaczek, patrz.
Co? Bym chciał sobie trochę poleżakować.
Ja też, stary, dawaj. Tutaj jest słońce.
Chodź. Ale fajnie.
Fuu, co to jest? Jakiś tramwaj. Czemu to się za dupę trzymają?
Nie wiem, może są upośledzone.
Rel. Co oni robią?
Dobra, chodźmy. Nie wiem.
Co wy robicie? Leżakujemy, nie widać.
No właśnie.
Um, ja sobie pójdę tam na górę, bo chcę tam zobaczyć.
Ja też.
Ale fajnie tutaj jest.
No.
Teraz pomyśl sobie, że ktoś tam wpada i już nigdy stamtąd nie wychodzi.
No właśnie.
Ale ładnie tam jest te kwiatki i w ogóle.
Tak.
W ogóle dziwię się, że jest tak gorąco. O Jezu, okulary mi spadły.
No. No.
Mm, ja bym sobie poszła w tamtą trawę długą.
Chyba nic się nie stanie, jak ich zos- zostawimy na chwilę.
No tak. Masz rację.
Idziemy?
No chodźmy.
To tam jest zejście.
Dobra. Dobra, no fajnie.
Ale ładnie tutaj jest.
A może pogramy w chowanego?
Ej, no dobry pomysł. Kto szuka?
No. No, ty możesz.
Dobra, to liczę do dwudziestu.
Okej, dobra, to idę.